Tak myślę sobie, że osoby świeckie, które niejednokrotnie nie są wykształcone w teologii, prawda, no siłą rzeczy wykonują inne prace, ale mają doświadczenia w wielu innych obszarach życia codziennego, życia rodzinnego, bycia wychowawcą dla swoich dzieci, podejmowania różnych zadań i prac we współczesnym świecie, jakby już choćby na tej bazie są równouprawnionym no, członkiem Kościoła i, i, i prawo mają też do, do własnej wypowiedzi i do zdania, które powinno być wysłuchane. Natomiast oczywiście też mądrość Kościoła jest taka, że Pan Bóg ustanowił w nich pasterzy, biskupów i że zdanie każdego z nas, i kapłana, i osoby świeckiej, i nawet całego synodu jest zawsze podporządkowane jakiemuś pasterzowi, biskupowi, czy nawet papieżowi, który, no, wierzymy, pod szczególną inspiracją i asystencją Ducha Świętego dokonuje właściwych wyborów i decyzji, odrzuca poglądy być może jakoś nieco błędne, czy koryguje, aby wybrać to, co najbardziej jest bliskie i, i woli Bożej.